Witam, witajcie w The Suffering. Ja jestem BarthezPlay, a to jest właśnie wspomniana przeze mnie gra. Na początek takie króciutkie sprostowanie. Otóż jesteśmy dalej. No może niewiele, ale dalej. Po prostu miałem niepodłączony mikrofon. I gdy ja chciałem właśnie to sprawdzić, e, to mi się zaciął komputer, zresetowałem i się okazało, że miałem podłączony, więc po prostu zaczynam trochę dalej. Sam było, po prostu musieliśmy uciec trochę przed tym kozakiem. Tam trochę przejść, kurde. No zaczyna się chora jazda. Chociaż lubię tą grę. Lubię tę grę, bo jest fajna, klimatyczna. Nie pozbawiona też emocji. Jest taka seria. Przeładujemy. Hop. Hop. Idealny, ale jestem kozak. Dobra, padł. Padł, dobra. To jest sporo beczek tych. Lepiej by było, jakbyśmy sobie zapisali, ale tak o tak właśnie jak wtedy. Zapisywaliśmy raz tu, raz tu. Gdzie to jest sporo beczek. I trudno to zginąć. Dobra, ski, to jeszcze taka muzyczka taka. Jest jakichś horrorów. Taka ty! Taka. Taki... Wam, jak to się mówi? Bump screamery? Oni chyba powinni tu na świetle umrzeć. W świetle. Chodźcie tutaj. Gdzie jest tu światło? No dobra, już tam. Nie będzie pieprzenia się. <laughs> No ładnie. Ładnie. Załatwiliśmy na cacy. Co żebym zrobił? Ale okej. Nie ma tu tych wszystkich pielęgniarzy. Więc przy okazji użycie se tej super naszej mocy.
Nam się tu przyda. Kurde, jeszcze są, jest tam sporo ich, ale mam nadzieję, że sobie poradzę. Kurde, jakieś fitr, świderki. Dobra. Tak jak było wtedy. Będzie coś jechało, powiem tralala. Jedziemy. Śmieci. Kurde. What? Nie, co ja zrobiłem? Ojejaj. Ale dobra, poradzimy sobie i tak. Ja chciałem zapisać. No ale to mogę zrobić. W sumie. Musimy to tak. Kurde. Kozaki. Właśnie oglądałem niedawno film Oszukać klawisza. Wykiwać klawisz, Boże. I powiem wam, że trochę mi się, jak oglądałem, no to aż mi się chciało grać se The Suffering, bo mi się tak kojarzyło z filmem. Prawda, te wszystkie więzienia. Jeszcze Prison Break. To był fajny serial. Nawet bardziej niż fajny, bardzo fajny. Ksambium, dwie buteleczki, trzy, o. Trzy czy dwie, nie wiem, nie liczyłem, ale wiem, że użyłem chyba z trzy. Chyba. Dobra, zapiszmy teraz tak normalnie. W ogóle zobaczymy, jak się używa flar. To się zetnie, jak wtedy. A tak zetnie się chwilowo. Chyba, chyba. Nie wiem. Tak. Zacznę sobie. Shift? Da się tu biegać. A marsz, no. Flara, ty. Ej. Noise. Sześć baterii tylko. No, niedobrze. Ksobium kolejne. Ento. A nie. Niestety. Nie tutaj nas prowadzą. Za rączkę. Tu może. Kurde. Aha. Tu jest jump, jump square. Czyli taka... Ohaha. Shotgun. Zabił go. Będzie nasz shotgun.
Za tobą, ciulu. Ach. Jeszcze zawsze twierdzę, że śmierć taka bezbolesna. Taka szybka, prawda? Taka na przykład postrzał pistoletu jest lepsza niż jakby ktoś nas torturował. Gincie, dranie, jak on to powiedział. Hop. Lara! To chyba coś nie dla ciebie, koleś. O koleś, kurde, jaki ty spi speeder jesteś. Kurde, jak to się... Słaby cel. Flary rzucam jak jakiś. Hop. Zobaczymy sobie na kontrolu. A, kurde, jak nas wziął. No i takie pająki, kurde. Nienawidzę pająków. Arachofobia, pozdrawiam. Kurde. C. A, time to... Nie wiem, time to go to hell. Chyba jednego minąłem, jak zwykle. Kogoś zostawię. A nie, to trup. To trup. Zakrwawione pistolety. Ahaha. Kurde, koleś. Ale co to są naprawdę, to jest zastanawiające. Jak takie coś się mogło stworzyć? Jakiś miał taką rozkminę. Co by było, jakby komarów nie było? Bo pewnie by było tak, jakby wybili wszystkie komary, no to by powstało coś gorszego. Przystosowanego. Przynajmniej tak mi się wydaje. A wam jak się wydaje? Jak wam się... Tak, okej, dobra. Ładnie nawet sobie poradziliśmy z nimi. Ento. Kiedy jestem martwy, mogę spać. Kurczę, fajnie. Fajnie, że mogę, możesz spać, kiedy jesteś martwy. Ale wrócimy się. Tu chyba był shotgun. Po drugiej stronie. Tak. Shotgun. Ale tu raczej nie przejdziemy, bo to jest ogień. Mhm. Chyba że jakoś tędy. Ale nie, tam było zamknięte, no to. Czy raczej tu nas prowadzi? West Cell Block. A ten inmate, co mówiłem na tego, że ten czarny, czy to raczej nie jest jego imię, to tak, to są chyba os osądzony? Coś w tym stylu. Coś w tym stylu. Lubię tak mówić, coś w tym stylu. Ach. Żadnych więzień. Szósty już etap, kurczę.
Lecimy, jak... Pamiętacie, ile przechodziłem ten więzień... Motherfucker. Jak, jak przechodziłem ten więzienny blues. Czy jakoś tak. Sabot chyba, więzienny blues Sabot. Czwarty poziom, to długo przechodziłem, a teraz piąty, tak. Mapy, ja i tak tych map nie używam, no to... Bang. Rewolwer, przydałby się. O mat... Co to? Las Wisielców. Kiedyś grałem w taką grę. Ona się jakoś nazywała, nie wiem. Mówi, że taka super, ja w nią grałem. Tam były fajne postacie, bo fajnie się na to grało. To była taka przeglądarkowa. Tam był Las Wisielców, pamiętam jak to zapamiętam tą nazwę. To wszystkie lasy takie, gdzie, bo robiłem sobie takie wyprawy, prawda, że się chodziło. O, tak brało się jakiś kij, się udawało jakichś wojowników, się chodziło na wyprawę. To jak byłem małym dzieckiem. Może małym, to nie byłem dziesięć lat, jak miałem, to to nazwałem taki las, las wisielców i tak. O, bounce'uj. Kamera. I to wszystko nas widzą. Czy to jest jakiś chory eksperyment? Czy to się wszystko zdaje Torkowi? To było prawdopodobne, bo kiedyś wydawało mi się, że grałem w taką grę. Nie wiem, czy to nie przypadkiem był Cry of Fear. Że mu się to wszystko zdawało. A Heda? Kurde, te obrazki to są naprawdę przerażające. A ten. Everywhere, kurde. No bo do strzelby, tak? Czyli niedługo będzie strzelba. Przysłowiowy shotgun. Punkt kontrolny. Coś nas czeka. Chodź, tu mam latareczkę. Nas nikt z tyłu nie wziął. To ja sobie wezmę taki tryb T P P. Kurde. Pielęgniarze. O! Pora na potwora. Ale Torque też może być jednym właśnie z potworów. Nie wiem, tak mi się wydaje. Bo skoro on może się zmieniać, no to musi mieć coś wspólnego z tym wszystkim. Chciał skoczyć, nie doskoczył. Ach, Adam mało, żeby nie był z ciebie dumny koleś. Z ciebie też nie. Jakoś od tego odepchnąłem pewnie. Kibelki?
F, K, F, F, K, F, K, F. Kurde. Tab. Nie stało się zbyt dobrze. Który wcześniejszy? Ten wcześniejszy. Musimy jakoś się stąd wydostać. Hop, hop, hop. O fuck, o fuck, o fuck. Mogę poczekać, ale dobra. Uznajmy, że zrobiłem to, co było słuszne. Ajajaj. Taki gęsty klimat. Lubię takie gry z takim gęstym klimatem. O, widzę, że boisz się latareczki, co? Latareczko, powiedz przecie, kto się boi ciebie w świecie. <laughs> Fajny rym. Rymy jak u Haliny, kurde. Bang, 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 motherfucker, bang, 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 bang. O kurde, ale malutko amunicji, kurczę. Bieda. Da się to otworzyć? A, może da się przesunąć jakoś. Nie da się nic z tym zrobić, niestety. A nie oglądam kamer. Strażnik. Ja się boję. Bo, bo zawsze mi się wydaje, że coś mi tak wyskoczy chamsko. Tego można się spodziewać po tej grze, prawda? Macie takie samo odczucia? Że jak wam coś nie wyskoczy, to znaczy, że idziecie w złym kierunku. Chociaż tu wszędzie coś wyskakuje. Zapiszę sobie, żebym nie cofał się, nie błądził. Visitation. No to tu mamy chyba iść. Tu byliśmy, kibelek. Odwiedzony, prawda? Wysiuraliśmy się profilaktycznie.
Pick up the phone, T. We need to talk.
Boże, boję się. Zobaczę, coś będzie złożone, nagle to będę potwór. Nie rozumiem tego.
I hope you've forgiven me, T. Things might be different if I had been able to hang on.
Mówiłem takie właśnie... O kurde, odłóż telefon! Odłóż słuchawkę, koleś. Okej. Kurde, maski jakieś mają. O, takie ostrza. Co, pielęgniarz jakiś? Hop, hop, hop. Pff. Wydaje mi się, że tam ktoś jeszcze został. Zawsze mi się wydaje, że ktoś jeszcze został. Tu możemy skoczyć. Wydaje mi się, że rozwalili to. Chyba tak nawet jest.
Did you really love her? Widocznie przez... Wid, e, no, widoczne przesłanie do nas. Do nas to jest na pewno jakieś pytanie.
I see a glimmer of hope for you yet. A means of escape out from the black pit that continually sucks you in.
O, nasz.
Yes, show me how you work when the answer is not so direct.
Gdzie jest coraz... Coraz mroczniej. Zdawało się, że już nie, strasznie być nie może, to coraz bardziej jest strasznie, tym bardziej, kiedy nie mam pistoletu przy sobie. Coraz częstsze screamery, takie pseudo. Dobrze, że pamiętam, że można tutaj otwierać. Co tu mamy? Uhuhu. <laughs> A dwie szmaty. Zabawimy się w kotka i myszkę. Dobra, za dobrze. A. Te gaśnice. Boże, gaśnice to nie są. Uhuhu, <laughs> kocham. O, czemu go to nie zabija? Kurde, ko- kozak. No bo ten shotgun jest jakiś słaby. Wiem, że shotguny są na bliskie odległości. To jest dla mnie oczywiste. No chociaż. Widziałem, że trzeba jeszcze bliżej. Chyba że po prostu one są jakoś pseudoodporne na te shotguny. Zobaczymy. Jeszcze raz, no widzicie, ile razy mogę nam strzelać w gościa. Wszystko całą amunicję praktycznie. No ale okej. Tu są jakieś... Ksombium. Ksombium nasze ukochane. Ale tak, nadal nie za... Kurde, jakby się... Jakby coś tak było za mną. Ale nadal... Tutaj nie mam zagaszone. Tutaj wydaje mi się, że nawet nie ma tych... Tego czegoś, co by nas pomogło. Dalej nie wyjdziemy. Dobra, ale ten odcinek zakończyłem w tym miejscu. No i dobra, trzymajcie się. Hej, Play Games Like a Lord. Narka.